Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem Phil, przed wami kolejny Mag Renegat, no i w dniu dzisiejszym zagramy sobie pod Dagura i powiem wam szczerze, że troszkę zastanawiałem się, jakby to zrobić, ponieważ Dagur no na pewno nie jest najmocniejszym pikiem, przynajmniej tak mi się wydaje, że są ciutkę mocniejsi bohaterowie od niego, aczkolwiek nie skreślajmy go, ja chcę zobaczyć, jak on sobie tutaj poradzi. Dlatego też przygotowałem sobie trzy zaklęcia: zakrzywienie czasu, portal oraz mistrzowski piorun.
Poznałeś już mojego kota?
Jest Etriel, no dobra. Niech będzie. Berserker, tutaj musimy naszego rębacza wzmacniać, albo spróbujemy go w sumie utrzymać na stole. Ej, zostaw go. Czemu taki jesteś? Dobra, jeżeli rębacz teraz przetrwa, to wygraliśmy. Bo wtedy zagramy Saskię i zmaksymalizujemy sobie wartości punktowe. Wściekły niedźwiadek, fenomenalnie. Więc rębacz jest na kilku punktach więcej. No to zapraszamy Dagura. Dobra, GG. Czyli tak, Dagur w rzędzie bliskim wzmacnia się o rozbijane jednostki. Rębacz mimo wszystko wzmacnia się za dowolną jednostkę, więc tutaj pewna niesprawiedliwość się wkradła. Zagrajmy sobie wywernę, znaczy nałóżmy krwawienie na wywernę, bo tutaj będziemy mieli plus 2 punkty. W sumie najważniejsze, że na Dagurze będziemy mieli dodatkowe punkty, więc why not? Błąd. To jest w sumie dziwne zachowanie. To jest mechanika, której nie rozumiem troszkę, dlaczego rywal atakuje akurat rębacza, a wiedząc, że ta jednostka i tak będzie się wzmacniała w nieskończoność, więc mimo wszystko znalazłbym ciut lepsze zastosowanie, ale okej, mamy wyznawcę meluzynki, tutaj sobie wszystko ładnie wzmacniamy. Deszczyk w rzędzie bliskim, w sumie gdyby móc grać pod Fulmara, no, pod Fulmara brzmiałoby to dobrze. Zagramy na rząd daleki, ciutkę zmaksymalizujemy sobie tego deszczu. Rotofleder na Panterę, jest krwawienie. Tutaj rywal w tym momencie traci jak najwięcej jednostek. Kuroliszek. Zaatakował wyznawcę. Dobra.
Polityka mnie nie interesuje.
Sheila. Atakujemy Tresera. Niestety Treser przetrwał, więc to jest drobny problem. Serkwan.
On tutaj nie stanowi problemu. Cyk, Ulfhedin. Niedźwiadka. Dobra, czyli mamy 68 do 26 jest Wataha, czyli 4 punkty rywal dostaje dodatkowo 40 punktów różnicy. Nice one. Podoba mi się to. I to jest bardzo ładne wyjście. Tutaj muszę przyznać, że Dagur pokazał się od pięknej strony. Wilentreteme Hemdal, jak najbardziej Hemdala poproszę na wypadek swarmujących się deków. Mamy możliwość interweniowania, atakowania oraz podejmowania walki. Tu jest elitarny przeciwnik. Wcale się tam nie wybieram. Nic a nic. Mutagenerator. Obsydianowe lustro. Stwórz 3 kopie sojuszniczej jednostki o sile 1 w tym rzędzie. Dobra, mutagenerator. Ja wiem. Ja wiem, 3 Dagurów brzmi bardzo fajnie. Okej, zgadzam się z tym. Dobra, damy żebrakowi kartę, damy mu wyznawcę meluzynki, nie ma za co. A ja bym chciał coś dostać. O, ulepszasz jednostkę o 2. Poproszę. Może być wzmocnienie Saski. Próbujemy dalej. Tak! Nice. Rębacz, protofleder, niech będzie rębacz. Zgadzasz się, jedna kolejka nie zaszkodzi, następnego ranka budzisz się, nie czujesz żadnych nieprzyjemności. Bitwa elitarna. Dobra. Co mnie nie pokona, to...
Na kolana przed królem.
Wiecie, co przed chwilą mówiłem? Co mnie nie pokona, to mnie wzmocni. Oh well.
To jak? Robimy interesik?
Polityka mnie nie interesuje.
To mnie może pokonać. <laughs> To mnie może pokonać. Nie wiem w sumie, czy będę chciał zmieniać mulligan, czy nie. O, ale są nekery. Więc je można rozbijać zawczasu.
Gramy portal. O, Fulmar. Jak pięknie. Jak pięknie. Mamy Fulmara. Tu w ogóle ten deszcz będzie wybitny. Jakie tu są... I to są majestatyczne punkty.
Za Kracha!
Dobra, rozbijamy Nekera. Tu ogólnie nic nie klikamy. Bo ja wiem, że po stronie rywala może się i tak pojawić paskuda, która zabierze mi Dagura. Tak może być.
Wstawaj, nie pierdol!
Okej. Niedźwiedź bojowy. Na razie ten niedźwiadek nie robi na mnie najmniejszego wrażenia. Tego się trzymajmy. Pantera. Rozbicie Nekera. Sorry, muszę. Muszę, enough. Już nie używamy więcej. Tutaj normalnie nie używamy już w ogóle punktów, bo nie ma sensu.
Wśród grzbietów fal, przez sztorm i nawałnicę, prowadź nas!
I tak, wyznawca meluzynki, stworzymy deszcz, stworzymy sztorm. Nie no, sorry, to jest 100 punktów do... Nie ma opcji. Znaczy, okej, dobra, no. Opcja jest zawsze. Opcja jest zawsze. Czas nadszedł. Super. 116 do 37. Ogr nadzorca. Jest Dodrik.
Interesy z panem to przyjemność.
Ulfhedin. Uderz niedźwiadka. 128 do 52. Jest Rayla.
GG.
Przestań gadać, wyciągaj broń.
Nie wiem, co by się musiało z Protoflederem stać. W ogóle nie wiem, co by się tutaj musiało wydarzyć. Ale nie kuśmy losu. 138, 137 do 68, Sheldon. Ej, i dlaczego jak mam jakieś takie podejście, gdzie jestem bardzo daleko, to nie mogę mieć takiego rywala? Tell me why. Ah. <laughs> Masakra. Dobra, no jest Trum, król gór. Pokonany. Nareszcie. Dagur. Dagur. Dagur to potęga i wygramy tę grę. Zagramy wydarzenie. Pobierz, uzyskaj od 1 do 100 energii. Niestabilne miejsce mocy. Znajdujesz niestabilne miejsce mocy, biorąc pod uwagę jego stan. Pobieranie stąd energii może być niebezpiecznie. Może być niebezpieczne. Dobra, niech będzie. Pewny swych zdolności ujarzmiasz chaos, decydujesz się wchłonąć energię z miejsca mocy. Przepływ energii przechodzi przez twe ciało, wypełnia mięśnie i przeżywa duszę. Czujesz ból, ale i ogromną przyjemność. Masz poczucie, że nikt cię nie pokona, masz w sobie boską moc. Nagle padasz na ziemię z ciałem obolałym jak nigdy dotąd. No, czyli teraz w naszej talii są dwie rany i te dwie rany możemy wywalić. Sen. Powoli otwierasz ciężkie powieki, widzisz jedynie mrok. Czy to sen? Gdzieś w cieniu zauważysz niewyraźną postać, jej ciało jest przezroczyste i dziwne. Przywołuje cię bliżej, po czym oferuje wielką moc, która pomoże ci w wykonaniu zadania, ale oczywiście przyjdzie ci zapłacić. Zgadzam się. Zyskujesz pełną energię, tracisz mutagenerator. Nie. Ulepszasz wszystkie jednostki w swojej talii o 1. Tracisz całą energię. Haha, nie. Zyskujesz czapra klamentu i starożytnego golema uśpionego. Osłabiasz wszystkie jednostki w talii o 1. Sorry, biorę to. Jak sobie życzysz, mówi dziwna postać, a jej słowa odbijają się wokół echem. Uśmiecha się i pstryka palcami. Budzisz się z zimnym potem na plecach. Trudno ci przypomnieć sobie sen, który właśnie miałeś. Dobra. Czyli przed nami bardzo duży absurd. <laughs> Bardzo duży absurd, moi kochani. O, jest rana. <clears throat> Jest rana, moi kochani. Jest Dagur, jest Sheila. Może być.
Raz mój miecz ściął trzy za jednym ciosem.
To jest w ogóle genialne. Ten mutagenerator, on w ogóle ignoruje to, co się tutaj dzieje.
Dawać mi tu sztokfisza!
Dagur! Dlaczego? <laughs> Dlaczego ty masz dwa... No. Już chciałem krzyczeć i przebierać nóżkami.
Interesujące.
Wstawaj, nie pierdol!
Okej, rozwścieczony lodowy gigant. Super. Czyli tak, mamy trzy karty w talii, których nie dobierzemy, ale mamy czap atramentu, dzięki któremu możemy w sumie dobrać z tego płotki, więc punkty się zapętlają. Well. Well. <laughs> Ah, Dagur bestia. Sorki, przepraszam. <laughs> Poniosło mnie. No tak. Uuu. Starożytny golem został obudzony, wybitnie. Dzień dobry.
To tylko draśnięcie.
Dzień dobry, ja jestem berserker. A to są moje punkty. Jest gul, dobra. Do proklamentu, poproszę. Jedź, płotka! Dobra, Dagur. Dobra, tego rywal nie zrobi. 104 do 27. Jest Pugo. Pugo atakuje jeszcze. Dokładnie. 105, 34. No. Tanecznym krokiem. Moi kochani, tanecznym krokiem cały czas. Rozwścieczony lodowy gigant. Dodaj kartę do talii. Czarna Pantera, przetasowanie, Villentretem, Saskia. Poproszę Saskię. Saskia. Saskia jest cool. Bądź jak Saskia, rób punkty.
Okej. Walka, skarb, bitwa, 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 wydarzenie. O, to jest dobra ścieżka. Bo tutaj raczej będziemy zaprawieni w boju. O, nekromanta!
Umarli nie popełniają błędów.
Czasami im się zdarzy. Ale w porządku.
Jeśli mam umrzeć, biorę cię ze sobą, bratku.
Dobrze, to ty, przyjacielu, atakujesz. Trolica. Tutaj musimy pamiętać, żeby z tego czapraku nie korzystać zbyt szybko. Czapraku, czapraka. Uuu. Dobra, krwawienie. Krwawienie atakujemy, 30 punktów różnicy. Uśpiona przeraza, aj. To może być problem. Ogólnie przeraza uśpiona w momencie, kiedy walczymy i atakujemy rywala, nie jest spełnieniem marzeń.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
To o tym musicie pamiętać. Ale to w sumie maksymalizujemy fajnie punkty. Barbegazi! To niezła Saskia. Odrażająca uczta. Okej. Okay. Szukamy. Szukamy Dagura. To nie jest Dagur. To też nie jest Dagur. Czyli... Dobra, to wywalę. Gramy Saskię, bo z nią możemy zmaksymalizować wartości punktowe i to do chorych rozmiarów. Odrażająca uczta. Spoko. Dobra, to było bez sensu. <laughs>
Bogowie nie będą zadowoleni.
Okej. Nieważne.
Ku czci wielkiej pani, której sile tylko jejże głód dorównuje.
Po prostu nieważne. Ty, berserkerze, jesteś dla mnie problematyczny. Villentretem.
Tu zepsułem, bo mogłem w sumie zagrać Ulfhedina na Villentretenmerth, uderzyć go dwa razy i zrobić deszcz do przodu. I tak troszkę zhigh-rollować punkty. A tak jest szansa, że... Aha, no nie ma szans. No dobra. Moja jednostka została zniszczona. Okej, 91, 93 do 65, dwie najsłabsze jednostki, płotka, o nie! Ten, co mi płotkę zjadł. Dobra, GG. 9-3, Ulfhedin, fajne punkty. Ale nadal mamy dwa razy więcej punktów niż rywal, więc to by nic nie dało. Jak to mawia klasyk, Nekromanta. Dodaj do talii. Biorę Jengę. Nie, nie, Regisa nie biorę. A. Ja po prostu wiem, że jak wezmę Regisa, to z reguły przegram przez Regisa, więc... Sorry, ale nie. Obsydianowe lustro. Obsydianowe lusterko. No dobra. Niech to będzie jakaś przyjemna walka.
Nauczę cię szacunku za pomocą tego ostrza.
No Maxi nie jest przyjemna. Definitywnie nieprzyjemna.
A dawać mi tu sztokfisza!
Teraz tak, gramy portal.
Co ty niby możesz wiedzieć o księżniczkach?
Dobra, nie masz karty. Rywalu, nie masz karty, która pozwala ci zniszczyć moją jednostkę.
Podobasz mi się. Czy ci się to podoba, czy nie?
Spoko.
Amhindar!
Okej. <laughs> Okej. To wygląda zacnie.
<laughs> Co tu się wydarzyło? Przepraszam bardzo. Moi kochani.
Robimy to, co musi być zrobione.
Tu się wydarzyło apogeum. Dobra. Tu się wydarzyły szalone rzeczy. No mamy ranę, która jest do odrzucenia.
O rany, gorzej niż z dziećmi.
<laughs> Janek, nie rób tak.
To tylko draśnięcie.
Okej. Wzmocnij sojuszniczą jednostkę i daje status obrońcy. O, come on. Come on.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
To nieźli Dagurowie. Dagurów czterech. Czterej Dagurowie i płotka. <laughs> O matko. Słuchaj no. My się chyba źle zrozumieliśmy. Co to ma być? Co to ma być?
Nie mam całego dnia.
Wow. Wow. Jenga Fred. W sumie to jest na tyle przyjemna sytuacja, że ja nawet nie muszę używać kart specjalnych.
Wśród grzbietów fal, przez storm i nawałnicę, prowadź nas!
A, o, no tak, to była karta specjalna. Faktycznie. <gasps> Dobra. Luzik. To idzie na cmentarz. Na cmentarz mówię. Muszę to zagrać?
Wow. No nic. Gra do bicia Marigold. Fajnie. Znaczy, fun fact jest taki, że jakbyśmy nie grali płotki, to chyba nawet byśmy mieli więcej punktów. Nie rozumiem. Nie rozumiem. DAGUR 2 ostrza. Za każdym razem, gdy zagrywasz jednostkę, zadaj losowej wrogiej jednostce jeden punkt obrażeń. Poproszę. I pytanko, co robi DAGUR ulepszony na maksa? O ile w ogóle coś robi. Za każdym razem, gdy zagrywasz jednostkę, zadaj losowej wrogiej jednostce jeden punkt obrażeń. Jeśli któraś z jednostek została zniszczona, odśwież ten rozkaz na początku swojej następnej tury. O matko. Skomplikowane. Dobra. Idziemy. Idziemy. Powiem wam jedno. Agent kapituły.
Bezksiężycowa noc, dobrze.
To jest księżycowa noc. Czapraklamentu. Spoko. No to jest minus, że nie mam Dagura. Zagraj kartę ze spodu talii przeciwnika. O ty.
Zrobiłam, co mogłam. Zrobiłam, co mogłam.
Za Kracha!
To trochę niezręczne utrudnienie. No nie powiem. 3 razy Glynis.
Za księżną!
Pójdziesz ze mną, żywy lub martwy.
No nic, no asymilację trzeba blokować. Karty trzeba rozbijać. Zmutowany pieseł. Z trutką. Pieseł trujący. Gramy berserkera.
Strzała w tyłku czy dwie.
Ogólnie dobierzemy jeszcze jedną kartę i gramy pod płotki. Jad wisielców. Ulfhedin. W Dżengę czy w Rębacza? Nie, w Dżengę. Jak to się porobiło teraz? To się porobiło w tym momencie. Mamy 5 kart w talii, więc rywal jeszcze będzie mógł mi co najmniej jedną karciochę zabrać. Nie mogę mu na to pozwolić. Skrytobójstwo. Czy to było takie dobre? Nie powiedziałbym. Czy zagrałbym tak samo? Kto wie. Maral.
A, więc to takie buty.
Dobra, gramy czaprak, żeby nie mógł mi zabierać kart. Sorry, to jest przesada. Zaklęcia. Podczaszy Van Morlechemów.
Nie podjadłem z pańskiego stołu. Nigdy.
<clears throat> Struciciel.
Coś na ząb?
Ach, no to jest jakiś problem. Dobra, muszę zagrać Saskię. Nie jest to w ogóle jak chodzi o tempo punktowe, ale musimy maksymalizować nasze wartości. Test lojalności. I Berserker Drummond.
Wstawaj, nie pierdol!
<laughs> Trochę peszek. To był trochę peszek, nie powiem, że nie. Dobra, pasujemy. 25 punktów. <laughs> Cantarella. Oj, oj, oj. <laughs> Pięknie. Ajajajaj, ajajajaj, Cantarella. Dodaj kartę. A usunąć mech. Saskia. Poproszę. Możemy grać pod Saskię, pod Dagurów. Moi kochani, będzie pięknie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, hej hej.